Jeśli myślisz, że dyscyplina to ciągła walka, poświęcenie i ból, to kłamstwo, które ci wmówiono. Dyscyplina może przyjść naturalnie. Może być jak oddech, jak coś, co robisz bez wysiłku. Dzisiaj pokażę ci, jak zbudować żelazną dyscyplinę, bez walki, bez siłowania się ze sobą, tak żeby stała się twoją drugą naturą. Gotowy? To zaczynamy. Rozumienie prawdziwej dyscypliny. Dyscyplina to nie siła woli. Większość ludzi myśli, że dyscyplina to codzienna walka ze sobą, że musisz się zmuszać, walczyć z lenistwem, trzymać się planu za wszelką cenę. Ale jeśli cały czas musisz się zmuszać, to nie jest dyscyplina, to siłowanie się ze sobą, a to zawsze kończy się porażką. Pomyśl o tym, czy ktoś, kto codziennie wstaje o piątej rano, ćwiczy, pracuje z pełnym skupieniem i trzyma dietę, naprawdę używa siły woli? Nie, on po prostu działa. Bo dyscyplina, prawdziwa dyscyplina nie opiera się na walce, opiera się na systemie. Dyscyplina to wynik systemu, nie motywacji. To, co odróżnia ludzi sukcesu od tych, którzy ciągle się poddają, to nie silna wola. To system, który sprawia, że nie muszą o niczym myśleć, nie muszą się motywować. Po prostu działają. Pomyśl o myciu zębów. Czy musisz się motywować, żeby to zrobić? Nie. Po prostu to robisz. Nie myślisz o tym, nie masz wątpliwości. Dlaczego? Bo to nawyk, bo to element twojego systemu. I teraz uwaga, żelazna dyscyplina działa dokładnie tak samo. Dyscyplina to umiejętność usuwania decyzji. Największy wróg dyscypliny? Nie lenistwo, nie brak motywacji, tylko nadmiar decyzji. Ludzie, którzy walczą ze sobą, myślą tak: powinienem pójść na siłownię, ale jestem zmęczony. Muszę wstać wcześniej, ale tak dobrze się śpi. Dziś miałem jeść zdrowo, ale ten fast food wygląda kusząco. Widzisz problem? Każda z tych sytuacji wymaga decyzji, a im więcej decyzji, tym większa szansa, że podejmiesz złą. Teraz zobacz, jak myśli ktoś, kto ma żelazną dyscyplinę. Ćwiczę codziennie o siódmej rano. Koniec tematu. Zawsze wstaję o szóstej. Nie ma opcji na jeszcze pięć minut. Jem zdrowo, nie zastanawiam się nad fast foodem. Tu nie ma decyzji. Tu jest system, a brak decyzji to brak zmęczenia psychicznego. Jeśli chcesz mieć dyscyplinę bez wysiłku, musisz wyeliminować decyzję. Jak to zrobić? Twórz stałe rytuały. Jeśli coś dzieje się o tej samej porze każdego dnia, twój mózg nie traktuje tego jako decyzji, tylko jako czegoś automatycznego. Zmieniaj środowisko, a nie siłę woli.
Jeśli nie chcesz jeść słodyczy, nie trzymaj ich w domu. Jeśli chcesz się uczyć, trzymaj telefon w innym pokoju. Rób rzeczy w tej samej kolejności. Twój mózg kocha schematy. Jeśli chcesz biegać codziennie rano, zawsze ubieraj buty w tym samym miejscu. Wychodź tą samą drogą. To sprawia, że działasz automatycznie. Podsumowanie tej części. Dyscyplina nie jest o sile woli. To system, to usuwanie decyzji. To sprawianie, że twoje działania stają się tak naturalne jak oddychanie. Teraz, gdy już rozumiesz, czym naprawdę jest dyscyplina, przejdziemy do kolejnej części. Jak sprawić, by weszła ci w krew szybciej niż myślisz? Jak zaprogramować mózg na automatyczną dyscyplinę? Teraz, gdy już wiesz, że dyscyplina to nie siłowanie się ze sobą, ale system eliminowania decyzji, czas przejść do konkretów. Jak sprawić, żeby twój mózg sam z siebie wybierał działanie, zamiast szukać wymówek? Jak sprawić, żebyś nawet nie musiał się zastanawiać, czy coś zrobić, po prostu to robił? Zasada pierwsza. Małe zwycięstwa tworzą żelazne nawyki. Największy błąd. Ludzie myślą, że żeby być zdyscyplinowanym, trzeba od razu robić wszystko perfekcyjnie. Od jutra wstaję o piątej, jem super zdrowo, ćwiczę godzinę dziennie i pracuję jak maszyna. Efekt? Po trzech dniach masz dość, bo twój mózg nie lubi gwałtownych zmian. Zamiast tego buduj siłę nawyku. Nie chodzi o wielkie kroki. Chodzi o to, żeby zacząć wygrywać, bo każde zwycięstwo wzmacnia dyscyplinę. Jak to działa? Chcesz wcześnie wstawać? Zamiast zmuszać się do pobudki o piątej rano, przez pierwszy tydzień po prostu wstawaj dziesięć minut wcześniej. Chcesz ćwiczyć codziennie? Zacznij od pięciu minut. Nawet jeśli to tylko pompki czy rozciąganie. Chcesz lepiej się odżywiać? Zacznij od jednej zdrowej rzeczy dziennie, zamiast rewolucji w diecie. Mózg kocha wygrywać. Im więcej małych wygranych, tym bardziej zaczyna wierzyć, że tak, ja jestem osobą, która to robi. A kiedy twój mózg zaczyna cię postrzegać jako kogoś zdyscyplinowanego, przestajesz się zmuszać, bo to po prostu staje się twoją tożsamością. Zasada druga. Łącz przyjemność z dyscypliną. Twój mózg to biologiczna maszyna, która szuka przyjemności i unika bólu. Jeśli traktujesz dyscyplinę jako coś nieprzyjemnego, to prędzej czy później się poddasz. Muszę iść na siłownię, ale nie chce mi się, to takie męczące. Twoje ciało już czuje opór. Idę na trening, bo po nim czuję się świetnie. Lubię ten stan. Twój mózg zaczyna to akceptować.
Jak to przełożyć na nawyki? Podkręcaj pozytywne emocje. Po każdym działaniu chwal siebie w myślach. Czuj dumę. Mózg zapamięta, że warto. Łącz dyscyplinę z czymś, co już lubisz. Chcesz się więcej ruszać? Słuchaj ulubionych podcastów tylko na spacerze. Usuwaj negatywne bodźce. Jeśli coś cię męczy, zastanów się, jak to uprościć. Może twoje poranne wstawanie nie działa, bo kładziesz się zbyt późno. Dyscyplina nie musi być walką. Możesz ją zaprogramować tak, żeby twój mózg sam chciał działać. Zasada trzecia. Nawyki przyklejaj do istniejących rutyn. Jest jeden sekret, który sprawia, że nowa dyscyplina przychodzi bez wysiłku. To nałożenie jej na coś, co już robisz. Przykład. Zamiast mówić będę codziennie pić więcej wody, powiedz po każdej kawie wypijam szklankę wody. Zamiast chcę więcej czytać, powiedz czytam pięć stron po umyciu zębów. Dlaczego to działa? Bo twój mózg nie musi się przestawiać. Po prostu dodajesz nową rzecz do czegoś, co już robisz. I zanim się obejrzysz, staje się to nawykiem. Podsumowanie tej części. Małe zwycięstwa budują siłę dyscypliny. Nie rzucaj się na głęboką wodę. Buduj nawyki stopniowo. Łącz dyscyplinę z czymś przyjemnym. Wtedy twój mózg nie będzie jej odrzucał. Przyklej nowe nawyki do starych rutyn. To sprawi, że staną się naturalną częścią twojego dnia. Teraz przejdziemy do ostatniej, najważniejszej części. Jak sprawić, żeby dyscyplina nie tylko weszła ci w krew, ale została z tobą na zawsze. Jak utrzymać dyscyplinę na zawsze? Sekrety ludzi niezłomnych. Teraz przechodzimy do kluczowego etapu. Wiesz już, jak zacząć i jak zaprogramować swój mózg na automatyczną dyscyplinę. Ale co zrobić, żeby nie wrócić do starych nawyków? Jak sprawić, żeby dyscyplina stała się twoim naturalnym stanem? To właśnie tutaj większość ludzi popełnia błąd. Bo motywacja to jedno, ale utrzymanie efektów na lata wymaga zupełnie innego podejścia. Środowisko zawsze wygrywa z silną wolą. Jeśli chcesz być zdyscyplinowany na dłuższą metę, przestań liczyć na siłę woli. Siła woli to mit. Każdy może być zdyscyplinowany przez tydzień, ale jeśli twoje otoczenie ci nie sprzyja, to po prostu przegrasz. Przykłady? Chcesz zdrowo jeść, ale w szafce masz chipsy, a w lodówce kole. Prędzej czy później sięgniesz po nie. Chcesz wcześnie wstawać, ale siedzisz do drugiej w nocy przy telefonie? Rano nie będziesz mieć siły. Chcesz regularnie trenować, ale twoi znajomi wolą codziennie siedzieć na kanapie?
Zgadnij, co zrobisz po miesiącu. Rozwiązanie? Stwórz środowisko, które wymusza na tobie dyscyplinę. Jeśli chcesz zdrowo jeść, usuń śmieciowe jedzenie z domu. Jeśli chcesz ćwiczyć, trzymaj sportowe ubrania na widoku. Jeśli chcesz pracować efektywnie, usuń rozpraszacze. Na przykład wyłącz powiadomienia na telefonie. Otaczaj się ludźmi, którzy już mają to, czego ty chcesz. Ich nawyki przejdą na ciebie. To działa podświadomie. Zasada. Nie walcz z pokusą. Spraw, żeby nigdy się nie pojawiła. Wytrwałość to nie motywacja, to system. Motywacja to iluzja. Każdy ma lepsze i gorsze dni. Problem w tym, że większość ludzi polega tylko na motywacji. Myślą, jak będę zmotywowany, to zrobię. I co się dzieje? Przychodzi gorszy dzień i wszystko się rozpada. Ludzie z żelazną dyscypliną nie polegają na motywacji. Oni mają system. Co to znaczy? Harmonogram. Zamiast będę więcej ćwiczyć, ustal dokładnie kiedy i jak długo. Zamiast będę trenować, powiedz trening trzydzieści minut w poniedziałki, środy i piątki o osiemnastej. Monitorowanie. Bo mózg kocha widzieć efekty. Jeśli masz cel, na przykład dziesięć tysięcy kroków dziennie, zaznaczaj każdy dzień, kiedy ci się uda. Nawet mały postęp buduje nową tożsamość. Jestem osobą, która dba o siebie. Plan na kryzysy, bo gorsze dni przyjdą zawsze. Jeśli wiesz, że może ci się nie chcieć, miej gotowy plan awaryjny. Na przykład, jeśli nie zrobię pełnego treningu, zrobię chociaż dziesięć minut rozciągania. Zasada: nie pytaj siebie, czy masz ochotę to zrobić. Po prostu rób. Małe wygrane, wielkie efekty. Czy wiesz, że większość ludzi rezygnuje, bo chcą wszystko za szybko? Przykład. Ktoś zaczyna dietę i po tygodniu rzuca, bo nie widać efektów. Ktoś idzie na siłownię i po dwóch tygodniach przestaje, bo nie ma mięśni jak u kulturysty. Widzisz problem? Oni oczekują nagrody od razu, a prawdziwy sukces nie działa w ten sposób. Dyscyplina to inwestycja długoterminowa. Skup się na małych wygranych. Jeśli dziś zrobiłeś pięć pompek, jutro zrób sześć. Jeśli dziś czytałeś dziesięć minut, jutro czytaj dwanaście minut. Nie porównuj się do innych, porównuj się do wczoraj. Czy jestem o jeden procent lepszy niż wczoraj? Twoje postępy są jak kula śnieżna. Na początku rośnie wolno, ale potem bum, wszystko zaczyna się nakręcać. Zasada, jeśli chcesz trwałej zmiany, zacznij od rzeczy tak małej, że nie możesz jej nie zrobić.
Podsumowanie. Jak nie stracić dyscypliny? Środowisko wygrywa z siłą woli. Usuń pokusy, otaczaj się odpowiednimi ludźmi. Motywacja to iluzja. Potrzebujesz systemu. Harmonogram plus monitorowanie plus plan awaryjny. Skup się na małych wygranych. jeden procent lepszy każdego dnia równa się gigantyczne efekty za kilka miesięcy. I pamiętaj, dyscyplina to nie kara. Dyscyplina to wolność. Jeśli chcesz mieć życie, którego inni ci zazdroszczą, musisz robić to, czego inni nie chcą robić. Daj znać w komentarzu, który z tych punktów najbardziej zmienia twoje myślenie. Jeśli ten film dał ci wartość, zostaw like i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.